Numerologia i tarot to specjalność naszego gościa. Te karty są narzędziem pracy, bo jest pani wróżką.
Tak, to jest narzędzie pracy. Tarot składa się z arkanów wielkich i z arkanów małych. Arkana wielkie to jest tu, to są 22 karty od głupca po kartę świata. I to są karty, przy których nie ma dyskusji. Są potem te arkana małe, prawda? I one znowu idą od 1 do 10 w każdej dziedzinie, czyli w pucharach, w dynarach, mieczach i w kielichach. Jak się złączy, razem jest kart 78. W tym są i te duże arkana, i te małe.
Może nie tyle co przygoda, co droga życiowa pani, jak ona się rozpoczęła.
Jestem legalnie zarejestrowaną wróżką, bo tak to się tym zajmowałam już od liceum. Ja zawsze się ezoteryką interesowałam, natomiast po takich moich dość dużych przejściach bardziej się w to zagłębiłam. No i tak się właściwie zaczęła moja droga.
Pani ulubione karty, które to są?
Tarot marsylski. O, to jest ulubiony, tak od niego właściwie zaczęłam. W kartach tarota jest przede wszystkim, co jest ważne, karty tarota udzielają pomocy. Czyli jak jest jakiś problem, to co zrobić, żeby było lepiej. To nie jest wróżba jak w kartach takich normalnych, że do końca życia. Nie, to się nigdy nie spełnia, dlatego że ludzie się rozwijają i mają różne inne kontakty z innymi ludźmi. Najlepsze jest takie do roku czasu. Do roku czasu co się wydarzy. Czasem pokazuje na 3-4 lata, ale nie dalej.
Kto najczęściej do pani przychodzi z prośbą o tą pomoc?
Wszyscy. Od młodych ludzi po dojrzałe osoby. Większość to jest kobiety, ale są i mężczyźni, i to młodzi. Młodzi jak mają problemy z pracą, z uczuciami. Szuka się nawet zaginionych piesków, wielu rzeczy.
Co karty mogą powiedzieć?
Wszystko. I to jest teraz tylko od wiedzy tarocisty, co potrafi z tych kart wyłuskać. Bardzo dobry tarocista. Ci najlepsi, tu są w Polsce, mamy europejskiej sławy. To z jednej karty potrafi 100, 200, 300 rzeczy wynaleźć. No. To jest właśnie ta magia tych kart. A dlaczego? Bo ktoś na przykład może wierzyć we wróżby, a nie musi, prawda? Nie ma, że to jest magia. To wszystko idzie z naszej podświadomości. I dlatego tak po prostu podświadomość wyrzuca karty. Nie ma pomylenia się. Wszystko mamy zapisane w dacie urodzenia. Wszystko. Każdą chorobę, każdą Za mąż pójście, zaręczyny, wszystko. Podróże, wszystko.
Czy tarot i numerologia to są dwie różne techniki, czy się jakoś zazębiają?
Zazębiają, są pomocne bardzo w tarocie. Dlatego, że na przykład każdy z nas ma 9 lat do przerobienia i zaczyna znowu 1, 2, 3, 4, 5, 9 zakańcza i znowu, prawda? I na przykład, a dlaczego ja mam taki beznadziejny rok miałam, albo coś mi się nie... No bo właśnie jesteś w takim okresie, gdzie jest ci po prostu ciężko.
Proszę nam powiedzieć, czy każdy może zostać wróżką?
Nie, nie. I ostrzegam przed tarotem, szczególnie. Są bardzo mocne karty i mogą więcej zrobić krzywdy, jak poradzić. To jest technika obrazkowa i intuicja. Ona przy pracy z kartami się bardzo sublimuje, tak no, szczegóły się widzi. No i trzeba to traktować poważnie. To nie jest zabawa. Nie można się, bo mi nie pasuje pytanie, bo czy mnie Janek kocha. No nie kocha. O to jeszcze raz postawię. Nie, to nie jest zabawa. To jest po prostu no jak praca. Trzeba do tego podejść no, z powagą. O, tak bym powiedziała, z powagą.
Wróżka stawia sobie tarot.
Powinno się do drugiego iść, do kogoś innego, kto stawia karty. To niekoniecznie musi być tarot, może być całkiem coś innego, bo wtedy dostaniemy obiektywnie. No niestety jak się zna karty, no chyba że trzeba konkretnie. Trudno mam usłyszeć, to niech słyszę. No, ale to trzeba być twardym. Ale stawiam oczywiście, że tak. Na wszystko. I swojej córce na studia. I cały tydzień sobie robię. Co tydzień sobie robię. Od poniedziałku do niedzieli.